Erling Haaland swoje ostatnie mecze nie może zaliczyć do udanych. Norweg gra poniżej oczekiwań i w ogóle go na boisku nie widać. Co się dzieje z Haalandem i czy jest aż tak źle, jak się mówi? Jaka jest rzeczywiście prawda? O tym w dzisiejszym odcinku. Kiedy Manchester City latem dwa tysiące dwudziestego drugiego roku ściągał Haalanda z Borussii Dortmund, już wtedy uznawanego za jednego z najbardziej obiecujących napastników na świecie, pewne było, że wyłożone wówczas sto pięćdziesiąt milionów euro się zwróci w postaci dobrej formy Norwega. Jednak nikt nie spodziewał się, że ta forma będzie aż tak spektakularna. W swoim debiutanckim sezonie w angielskiej lidze Haaland rozwalił system. Nie dość, że został królem strzelców, to pobił rekord Premier League, strzelając najwięcej goli w jednej kampanii. A mowa tu o rekordzie, który od paru dziesięciu lat nikt nie był w stanie pobić. Każdą sytuację Haaland potrafił zamienić na gole i to go wyróżniało. Dostawał piłkę i bez zawahania oddawał strzał z obojętnie jakiej pozycji, a piłka i tak wpadała do bramki. Pobijał rekord za rekordem, czy to w swojej lidze, czy w Lidze Mistrzów. A zdobycie potrójnej korony przez Manchester City to wielka zasługa właśnie Haalanda, który odegrał kluczową rolę w meczach, dzięki czemu obywatele pierwszy raz w historii sięgnęli po Puchar Ligi Mistrzów. Haaland był brakującym elementem w układance Pepa Guardioli. To, ile dał ten chłopak obywatelom, jest niesamowite. W jeden sezon odmienił losy Manchesteru City, który stał się najlepszą drużyną na świecie. Za to Norweg stał się najlepszym zawodnikiem na świecie. Po niesamowicie udanym poprzednim sezonie, Norweg podszedł do nowej kampanii z ciążącą na nim presją, aby nowy sezon był również obfity w strzelone bramki oraz trofea. Gra Haalanda na początku sezonu wyglądała obiecująco, regularnie strzelał gole i dobrze grał, aż do listopada. Natomiast od grudnia dwa tysiące dwudziestego trzeciego aż do teraz Haaland strzelił jedynie sześć goli na przestrzeni dziewiętnastu spotkań. Co prawda był przez parę meczy kontuzjowany, ale w tej serii jest mnóstwo spotkań, w których nie strzelił gola. W tym samym okresie w poprzednim sezonie strzelił trzynaście goli. Oznacza to, że coś tu jest nie tak. Jak Manchester City nadal dobrze sobie radzi, to ich najlepszy napastnik ma niespodziewany spadek formy. Oczywiście wciąż strzela gole, ale nie radzi sobie aż tak dobrze, jak miało to miejsce w poprzednim sezonie i w większości meczach jest po prostu niewidoczny. Fundamentalnym aspektem jest to, co zmieniło się w obecnym sezonie. Latem dwa tysiące dwudziestego trzeciego roku klub opuściło dwóch graczy, Gündogan i Mahrez, którzy dość często obsługiwali Haalanda podaniami. Na dodatek przez większość sezonu niedostępny do gry był Kevin De Bruyne, czyli główny motor napędowy w podaniach w poprzednim sezonie. Jednak, aby zrozumieć, dlaczego Haaland w meczach jest w ogóle niewidoczny, musimy przyjrzeć się taktyce. Haaland jest kluczowym elementem taktyki Manchesteru City, choć może nie w sposób, który byłby oczywisty dla wszystkich. Jego rola polega na przyciąganiu uwagi obrony przeciwnika, co otwiera przestrzeń dla jego partnerów z drużyny. Choć nie angażuje się w przygotowania do gry, ani nie oddala się od obrony przeciwnika, aby zdobyć piłkę, jego obecność na boisku powoduje, że przeciwnicy muszą skoncentrować się na nim. Zazwyczaj bierze na siebie uwagę dwóch obrońców. To z kolei daje większą swobodę jego kolegom z zespołu, pozwalając im kontrolować grę na połowie przeciwnika.
Piłkarze mają opcję, aby zagrywać do Haalanda, ale nie chcą tego robić, ponieważ jest to na tyle zdyscyplinowana drużyna, która dobrze trzyma się narzuconego planu. Guardiola wyraźnie preferuje utrzymanie Haalanda w centrum ataku, aby non-stop trzymał się na swojej pozycji. Pomimo że Haaland może nie błyszczy dryblingami ani kreatywnymi odegraniami, to jego zdolność do szybkiego przyjęcia piłki i oddania strzału sprawia, że jest niezwykle groźnym napastnikiem. Chociaż może się wydawać, że jest niewidoczny na boisku, to dzięki określonej roli daje dużo przestrzeni dla swoich kolegów, którzy konstruując akcję mogą zrobić wrzutkę w pole karne, gdzie ustawiony będzie Norweg gotowy do oddania bezpośredniego strzału na bramkę. Taktyka to jedno, a celność to drugie. To nie jest tak, że Haaland nie dostaje podań, dostaje je głównie w momencie podań kończących akcję golem. Jednak w obecnym sezonie marnuje więcej sytuacji niż jak miało to miejsce rok temu. Powodem tego stanu rzeczy może być presja, która spoczywa na plecach Norwega. Po kapitalnym poprzednim sezonie kibice oczekują od Haalanda takiej samej skuteczności, albo i nawet lepszej. A ze względu na to, że Haaland, choć na takiego nie wygląda, to często łapie kontuzje, które wykluczają go z gry na parę meczów, to nie zawsze może grać na sto procent. W tym sezonie Erling był ponad miesiąc kontuzjowany, a to właśnie po tych tygodniach przerwy od piłki jest najbardziej nieskuteczny w tym sezonie. Dotychczas nie było sprawy o powtarzających się słabych meczach Norwega, ponieważ była to pierwsza dłuższa przerwa Norwega od przenosin do Manchesteru. Haaland nie jest w stanie strzelać tak regularnie jak w poprzednim sezonie, jego kontuzja mu w tym nie pomogła. W tym sezonie Premier League strzela gola średnio co sto dziesięć minut, natomiast w poprzednim sezonie strzelał gola co siedemdziesiąt siedem minut. Jednak biorąc pod uwagę, że Norweg na przestrzeni całego sezonu strzelił już dwadzieścia goli w lidze, to jest to dobry wynik. Spadek jego formy jest widoczny, jednak w karierze takie sytuacje są normalne, a czym prędzej czy później Haaland wróci do swojej odpowiedniej strzeleckiej formy. Jeśli film Ci się spodobał, myślę, że powinieneś zostawić łapkę w górę oraz subskrypcję wraz z dzwoneczkiem. Na dziś to tyle, polecam obejrzeć inne moje filmy.